Pam, pam, pam. Szuru, buru, buru. Jestem panem w moim domu. Jestem ojcem mojej córki. Ma się słuchać tego, co mówię. Jaśnie pan but jest osobą, w której można się przejrzeć jak w zwierciadle. Górną część ma z delikatnej, drogiej skóry, a w dolnej części ostrogi. Szuru buru. Musi dostać moją córkę za żonę.
Jestem bez plam. Dobry gatunek materiału musi być także wzięty pod uwagę. Jestem podbity prawdziwym jedwabiem i ozdobiony taśmą.
Tylko do wesela, nie dłużej. W praniu straci pan kolor. Pan but jest nieprzemakalny, jest zrobiony z grubej skóry, a jednocześnie delikatny. Potrafi skrzypieć, dzwonić ostrogami i wygląda, jakby pochodził z Włoch.
Wolę starą panną być, niż z takim mężem żyć. Tak, ten no niebo tak nie nęka, słyszysz, jak nie składanka? Tak.
Bzdury!
Błogosławiona dziewico, duńska rękawico, zostań moją żoną, taki ci już los sądzony.
Głos mi okryp ze wzruszenia, słychać pianie zamiast pienia. Kukuryku, oto me cierpienia.
Teraz osiągnęliśmy najwyższy punkt. Proszę uważać, następuje intryga. Pan jest pan Faju, a ja jestem mądralą. Hop! I już pana nie ma. Siedzi pan w mojej kieszeni, mojej najgłębszej kieszeni. Nie wydostanie się pan nigdy stamtąd, dopóki mi nie przyrzeknie, że połączy mnie pan ze swoją córką lewą rękawiczką.
Huczy i brzęczy w mej głowie, gdzie jest mój humor, panowie? Nie mam już cybucha, nikt mnie nie słucha, dam ci córkę za żonę i wszystko będzie skończone.
La, la, la.
Trzeba buta zabrać. A to już wszystko.
Nie. Na chwilkę.
Special.
Cisza.
Przerwa. Przerwa generalna.
Zmiana dekoracji.
Nie, wyciąganie pana... Y...
Mój ojcze! Wesela przyszła godzina. Błogosław córkę i syna. Dana, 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 dzięki wam sztuka zagrana.
Dzięki wam, sztuka zagrana. Chociaż jedzenie było fajne. No, nakręciłeś całe?
To było najlepsze.
Tak.
Nie, no ja mam taki
No.